Czy jesteś ciekawy, do ilu punktów gra się seta w siatkówce? Być może to pytanie pojawia się w twojej głowie, kiedy czasem zasiadasz przed telewizorem, aby obejrzeć mecz piłki siatkowej. Nie martw się, jesteśmy tutaj, aby służyć szybką odpowiedzią. Mecz siatkówki rozgrywa się do trzech setów. W niektórych przypadkach w całym meczu może być nawet do pięciu setów. Takie zasady wynikają z faktu, że drużyna, która wygra trzy sety, wygrywa cały mecz. Może teraz zastanawiasz się, do ilu punktów gra się jednego seta w siatkówce. Każdy set toczy się aż do momentu, gdy jedna z drużyn zdobędzie dwadzieścia pięć punktów. Ale to nie koniec, bo gra jest kontynuowana. Jeżeli po uzyskaniu dwudziestu pięciu punktów przez jedną z drużyn, różnica punktowa jest mniejsza niż dwa punkty, na przykład dwadzieścia pięć do dwudziestu czterech. Gra jest wtedy kontynuowana aż do momentu uzyskania przez jedną z drużyn przewagi wynoszącej minimum dwa punkty, na przykład dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu. W siatkówce jest jednak pewien wyjątek dotyczący liczby punktów, do których gra się seta. Mowa tu o piątym secie, zwanym decydującym. Rozgrywa się go w sytuacji, gdy obie drużyny wygrały po dwa sety i mamy remis. W tym przypadku seta rozgrywa się do mniejszej liczby punktów, wynoszącej piętnaście punktów zamiast dwudziestu pięciu. W piątym secie także obowiązuje zasada uzyskania przewagi wynoszącej przynajmniej dwa punkty. Mam nadzieję, że to wyjaśniło, jak działa punktacja w siatkówce. Pamiętaj, zawsze jesteśmy tutaj, aby dostarczyć Ci informacji i odpowiedzieć na Twoje pytania. Ciesz się grą. Zapraszaj też do subskrybowania naszego kanału.